Siemanko ziomeczki, tutaj Dawidor888 i tak, dzisiaj będziemy znowu dokończać nasz domek i czemu jestem tym? Dlatego. <laughs> Mam nadzieję, że ładnie mi wyszło, to nie tyle. Patrz, wchodzimy, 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 wchodzimy i spójrz, spójrz. Dywan już się zmienił, tu też. I tutaj będziemy dokończać to. Zobaczcie, co jest tu. Odcinek nagrywam, przywitaj się.
Dzień dobry. I ja... Czekaj. A co ty teraz robisz?
Prezentuję, co tutaj. Tutaj widzicie i nie powiem, co tutaj zbudowałem, bo Kacper nie może wiedzieć.
Co?
Pewnie zobaczy na odcinku moim. I tutaj jest napisane też coś, ale nie muszę wam mówić, bo Kacper to będzie
A ja napisałem swoją nazwę z YouTube, no i napiszę jeszcze nazwę YouTube, ale nie odgapiaj.
Przyciś się, Aha, ja napisałem winners. I robię basen. Kurde, powiedziałem.
Tak, tylko że to chodzi tylko o dom, a nie o basen też.
I wiem, ale to musi być wystrój też. I teraz będziemy ziomeczki.
Tak, tylko że to chodzi tylko o dom, a baseny się nie będą liczyć.
Będziemy teraz ziomeczki robić płot z liści.
A co ty teraz robisz, bo ja nie wiem.
Co?
A co ty teraz robisz, bo ja nie wiem, co ja robię.
A ty co robisz?
Ja?
A miałeś teraz z kimś grać.
Nie, czekaj, bo a za ile to skończysz nagrywać?
Nie wiem, muszę jeszcze...
Bo tak, bo sobie chciałem w LoL'a zagrać.
No ja też, ja o 20:10 będę z Mateuszem nagrywał. Już powinienem z nim grać.
Co nagrywać?
Co?
Ale co nagrywało o 20:10?
O 20:10 miał ze mną Mateusz grać w Lola.
O której?
O 20:10, ale już się spóźnił.
Tak, właśnie ze mną też chciał zagrać. To byśmy zagrali razem jednego normala.
Grałem normala i właśnie dałem 11 lat. I what?
Tak?
What? Chowaj tego Skype'a.
Bo nie wiem, czy ja mogę jeszcze zagrać tego normala.
I mam nadzieję, że fajny wystrój się każdemu podoba. No jednemu pewnie się nie podoba, ale to już.
Czekaj,
O tak. Tutaj basen będziemy robić i będziemy na co skakać.
Fuck! Chyba muszę chyba głośniej mówić, bo jak oglądałem te odcinki, to strasznie, strasznie,
Poczekaj, ja włączę po prostu, bo mnie mało ma.
strasznie cicho mówię, no. <laughs> I będę głośniej tak, jeżeli dobijecie.
Ej, Dawid, jeszcze na chwileczkę rozłączę, bo mi tata może pomóc. Czekaj, ja za chwileczkę zadzwonię, pa.
No, cześć.
Na razie, ale ja lepiej nagrywam na YouTube, nara.
Dam mu suba. <laughs> I dam mu bana na League of Legends. Chciałem nagrać dzisiaj League of Legends, ale Action mi nie działa. Teraz nagrywam na Bandicamie, bo Action mi coś nawala. Tak, i wiem, że bo raz mi ktoś napisał, no robisz odcinki, ale mam dla was przygotowane dwie serie. Jedna pewnie szybko się skończy. Jestem bardzo słaby w Minecrafcie. I tyle, nie wiem, co jeszcze miałem do powiedzenia. Czekajcie. I tak, to wejście to z lawą to chyba... Nie, tego nie robię na odcinku, sorry. Bo znowu by było... No. Ale myślę, że ja wygram. Bo widziałem Kacpra dom. On tam coś mówił, że napisał YouTube. A mam to gdzieś wygram to. Jeżeli dobijemy ze 15 subskrypcji, to pewnie mało. Dla takich, co ma milion. Jeżeli dobijemy, to będę nagrywał z kamerką. No. Bo kamerka jest fajna. No. Żeby mi świnia nie wyszła. Bo nie, czekajcie. Nie, dobra, nie będę chodził. Jak w państwie. Okej. Cyk, cyk, bo pan powiedział, to jest bryk. <laughs> Czemu to jest trochę zalepionymi baconami, bo w ogóle lawa jest niewyrównana, mam to D. Głębokie D w palcu D. O! Co za cicho mówię. A bacony zgadnijcie, na co dałem. Musiałem na speeda, a nie na haste'a, bo jestem na creative. I to w ogóle gram na nich versus Kacprem. Ja gram na 1.70, a on gra na 1.7.4. Z modami jeszcze on gra, więc... No więc.
Jeżeli chcecie League of Legends, to mnie namówcie i wyświetlenia dawajcie, żeby hajs był i wtedy będę mógł nagrywać dłuższe odcinki. W ogóle już 7 minut nagrywam. Lol. Lol. Pewnie znowu będzie tak niewyraźny głos, albo będzie takie albo o, jak Jasiu wzięła partię dziadkowi. Bo wziął mu. Wziął! Ej, lol. Rany. Basen chyba już nie będzie na odcinku. W ogóle do piątku mamy to wyzwanie. Będzie nas taki jeden oceniał, albo wy. Chyba lepiej, żebyście wy. Ale mam nadzieję, że wygram, bo potem będzie zadanie. Że sobie. A ja co ja zrobiłem? W ogóle napiszcie mi w komentarzach, jaki jest wasz rekord zabić na normalu w League of Legends. Wiem, że teraz gramy w Minecraft, ale tak jestem ciekawy, bo mój to 11. Teraz zrobiłem. Dzięki. LOL! Znowu pewnie ten cymbał mi tu zadzwoni. Cymbał! Kacper Lepiarz to cymbał. Cymbał. Cymbał, cymbał, cymbał. Sialalala. Sialalala. O! 8 minut. Zaraz skończymy. O, dokończymy to jeszcze. Cięcie. Dobra, jestem. Pewnie słychać w tle moją kuzynkę, która jest wredna. Tak. Okej, to by było na tyle. Zanurkujmy do basenu. O, tak, o basenu. Bum, jestem w basenie, nie? O, wiem, co jeszcze dodam, tylko szybko, szybko, szybko. Gdzie to jest, gdzie to jest? Dobra, później to robię. Więc to by było na tyle, więc dzięki, cześć i na razie.